Jestem w karnych.
Wcale, że nie.
No tak, jasne.
Zobaczymy. Strzelicie po trzech karnych i zaczął ten Dobra.
No to dawaj, pierwszy zaczynam. Jednak bro będzie pierwszy. No dobra, dawaj. Jest! Dobra, teraz Domix, czyli ja. Jo! Cieszynka! Kolejny strzał bro. Gol! Co?
Ja bym nie doskoczył, to ja
No dobra, ale i tak jest 1-1.
Jest.
Dobra, kolejny trafiony zapewne będzie karny, ale przekażę się teraz.
Jest 1-1.
Aj.
Nie wyszło.
No.
Jest nadal 1-1.
Dobra, teraz dobrze strzelam.
Dawaj! Nie strzelisz! Jesteś ja! Jest!
Zobaczymy, czy moi się troszkę.
Przeszkodzenie, żółta kartka.
Czemu?
Bo przeszkodziłeś.
Nie.
Nie no dobra, nie gramy na kartki. Ostatni karny w tym filmie.
No to decydują. No i bomba!
Wygrana Domix.
Pu, pu, pu! Dobra, jestem lepsza, ale gratulacje i tak.
No. Thank you.
A my widzimy się w kolejnym szorcie.
Bajo jaju.
Szorcy co 2 dni.